Siemano widzowie, dzisiaj gram w Minecraft Bedwars na Coxcrafcie. Gram solo oczywiście, ale... Ale... nie nagrywałem dosłownie przez dziesięć miesięcy i w końcu wróciłem na YouTube i spróbuję ten... od czasu do czasu nadal ten wrzucać filmy. I ogólnie sorry, że nic nie wrzucałem przez... przez dosłownie dziesięć miesięcy. I do tego był nowy rok, więc szczęśliwego nowego roku, ale dosyć późno to mówię. Ale i tak. Ale dobra. Buduję beda. Spróbuję mieć pokój z sąsiadem, bo nie chcę z nikim się bić jak na razie. Może w końcu nie będzie tak, że, że runda się kończy po dosłownie pięciu minutach, bo każdy każdego try, tryharduje i targetuje. Ale dobra, jeszcze o to. <clears throat> Ogólnie to nawet po tym już prawie roku, od czasu gdy nie nagrywałem, to nadal mam czterdzieści, w sumie to trzydzieści osiem subskrypcji i dosłownie straciłem tak z trzech subskrybentów, ale dziękuję każdemu, który mi subskrybuje od początku mojego kanału i w ogóle. I nie mówię, że trzeba, ale oczywiście jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to polecam ci subskrybować, bo trochę mnie wspierasz nawet dzięki temu i ten kanał szy-, szybciej rośnie. <clears throat> I spróbuję może kiedyś nawet zdobąć jakoś kilka nawet tysięcy subskrypcji. Fajnie by było. Dobra, zaczynam się budować na diaksy. Okej, sąsiad mnie na, jak na razie nie dojeżdża. To dosyć perfekcyjny run. Tylko diaksy tylko dla mnie. Jest tylko pięć teamów. Czerwony nie ma beda. Okej. O, już mnie stać na sharpness. Nice. Dobra. Kupię sharpa. I co teraz? Uzbieram ten, na żelaznego seta. Jeśli ten film będzie miał du-, <clears throat> dużo polubień, to, to, to za niedługo nagram ten kolejny film z Bedwarsów. Może duo, może coś innego. I ten, z, jak z tego co widać, mam skin Friska w Minecrafcie. Z Undertale jest Frisk i ten... Aha, oj. To typ mnie atakuje, okej, fajnie. Dobra, broniłem to łatwo, ale muszę być ten... Muszę bardziej czuwać nad tym, bo to serio jest niebezpieczne na Bedwarsach. Dobra, gdyby nie ten fireball, który mi tu zrzucił, to bym dosłownie się nie skapnął. Dobra, muszę być bardziej przygotowany następnym razem. Tylko cztery teamy. Okej, nie może być aż tak źle.
Dobra, a więc <clears throat> ostatnio dosyć dużo grałem w Undertale i to jest dosyć mega fajna gra. Ma mega dobre soundtracki, wszystko dosłownie. I <clears throat> jeżeli na przykład będą komentarze lub coś, to bym mógł zrobić serię z Undertale'a i spróbuję zrobić dwa, no może opcjonalnie trzy endingi. Mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie Genocide, bo to jest, jak każdy wie, najgorszy ending w Undertale'u. Ale dobra, powinienem się teraz skupić na Bedwarsach. Okej. Zaczynam się budować na środek. Próbuję nikogo nie dojeżdżać, bo to jest trochę tryhardowe. Nawet jeżeli o to chodzi w Bedwarsach, to nie chcę komuś niszczyć dnia. Czy no od razu nie, że dnia, same Bedwarsy, ale w ogóle. Hmm. Okej, tu jest spawn. O, są emeraldy. Czy, czy mi się wydaje? Wydaje mi się, że nikt ten nie zabrał emeraldów do teraz. Jest osiem emeraldów za darmo. Nice. Też będę mieć seta. Tylko sześć emsów kosztuje, mam cztery. Jak ktoś przez to, że mam ten, jestem w białym teamie, to ledwo widać to, że mam ten żelaznego seta. Nie wiem w sumie, czy to lepiej, czy gorzej. Może niektórzy pomyślą, że, że nie mam seta i od razu będą mnie atakować, więc może to byłby minus. Ale okej. W sumie... Okej, nie no. Tylko trzy teamy. Różowy i morski. No dobra. Spróbuję się skupić. Hmm. I w sumie też mógłbym ten, nagrywać filmy z Deltarune, bo to jest też mega fajna gra. Hmm. Możecie zostawić opinię w komentarzu, jaką inną grę mógłbym grać oprócz Minecrafta. W sumie. Może nawet Among Us? Hmm. Dobra, muszę być skupiony. Okej, dwa diaksy, nice. Tylko jeden typ został. Dobra, szykuję się, by go szarżować. Okej, a więc on gra agresywnie dosyć. Szybko kupuję potki. Jest. Okej, on myślał, że co mnie rozwali. Get real. Dobra, nie będę niemiły. Jeżeli... Nie, w sumie muszę mieć... Muszę mieć ten kill off. Oczywiście. W sumie to teraz ja trochę tryharduję, ale... Ale w sumie każdy tak robi.
Nawet jeżeli nie zajmę ten pierwszego miejsca, to i tak opublikuję ten film, bo dosyć wyjaśniłem już o wszystko, o co chodzi. I no. I oczywiście... I oczywiście ten... Jeżeli wygram, to byłoby lepiej. Okej, ten typ może mnie nie widzi. Nie wiem, czy powinienem mówić o Undertale'u nadal, nawet jeżeli gram w Minecrafta teraz, ale trzeba przyznać, Undertale ma chyba najlepszy soundtrack. Ajej, aj. A, czekaj, aktywowałem mu obronę. Straciłem emeraldy, dobra. Znaczy, diaksy. Oj. I ucieka. Dobra, już nie ma szans, że to wygram, ale... Chociaż zajmę drugie miejsce. Dobra, ten typ jest ewidentnie spoceńcem. A nie jestem zły. G G. Mam włączony czat. Prawdopodobnie wiadomo czemu. Przez niektórych graczy. Ale dobra. Mam nadzieję, że to film wam się spodobał. Spróbuję nagrywać jeszcze często na YouTube. Może nawet będę grać w Undertale. I pamiętajcie, możecie zostawić subskrypcję, lajka i będzie git. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!